Witajcie, ja nazywam się Filip Gorzka i razem ze stroną strefakursow.pl postanowiłem stworzyć dla Was jedyne w Polsce szkolenie na temat V-Raya Nexta. Ja w tym szkoleniu korzystam z oprogramowania 3D Studio Max, ale wiedza z tego szkolenia również może być wykorzystywana do innych programów, z którymi współpracuje V-Ray. V-Ray jest znany z tego, że jest jednym z najlepszych silników renderujących, pozwalającym na uzyskanie naprawdę realistycznych wizualizacji. Jednak aby te wizualizacje osiągnąć i aby ich efekt był jak najlepszy, należy ustawić odpowiednio V-Raya. V-Ray znany jest z tego, że posiada naprawdę bardzo dużo opcji oraz przycisków służących do optymalizacji pracy oraz do tworzenia jak najbardziej realistycznych wizualizacji. I to właśnie w tym szkoleniu pokażę Wam od początku, do czego służą poszczególne przyciski, jak korzystać z odpowiednich funkcji, czym są w ogóle silniki renderujące, dlaczego ich tyle jest i jak z nich korzystać. Również pokażę Wam różnego rodzaju materiały, czy zademonstruję Wam różnego rodzaju elementy w V-Rayu, chociażby takie jak proxy. To właśnie w tym szkoleniu nauczycie się, w jaki sposób postępować przy tworzeniu wizualizacji, w jaki sposób ustawiać kamery, jak ustawiać odpowiednio światła lub jak dodawać chociażby słońce. To szkolenie ma pokazać Wam, jak potężny jest V-Ray i jak również z niego korzystać. Dlatego serdecznie zapraszam Was do oglądania.